Katastrofy. Już! Podaj czarną skrzynkę.
Serwer danych. Słuchaj, nie jestem ludzką pochodnią, nie mogę go teraz dotknąć. Ma pewnie z tysiąc stopni. Jest odporny na promieniowanie, więc...
Wrogowie po lewej! Powstrzymać ich!
Idę na osłonę!
Trzymajcie się blisko satelity! Tylko cię skurwieli zanim od niego trafią! Do mnie! Granatnik na dachu!
Niech odpoczął trafić w satelitę!
Do mnie!
Kurwa mać, trafili w satelitę! Musimy ich odeprzeć!
Do mnie! Granatnik na dachu! Żołnierze z prawej, zajmijcie się nimi! Granatnik na dachu!
Górze!
To jasna cholera!
Jeśli go stracimy, będziemy mieć przesrane! Oznaczam śmigłowiec wroga, kryć się! Zajmij się tym skurwielem! Znajdź jakiś granatnik! Znowu trafili, kurwa!
Kurwa mać, trafili satelitę, musimy odlecieć!
Znowu trafili, kurwa!
Zajmij się nimi!
Chyba sobie usiądę.
Wygląda na to, że wszystko w porządku. No, może poza pogodą. Miejmy to za sobą. Pogoda się zmienia. Wy dwaj zabezpieczcie czarną skrzynkę. Spróbujemy skombinować jakiś transport.
Lepiej zawołajmy sierżanta! Z- zaraz wrócę! Tylko mnie nie zastrzel! Sweetwater! Sweets! Nie!
Marlow, słuchaj! Zrzuciłem flary, żeby oświetlić drogę. Może pomogą.
Marlow, tu dowódca Bravo dwa, zgłoś się. Gdzie jesteś? Szukamy Haggarda. Flynn nie odpowiada. Jeśli mnie słyszysz, rozejrzyj się za jakąś kryjówką. Szukają nas Ruscy. Przeczesują całą pieprzoną górę. Musisz się ogrzać i szybko przemieścić do kolejnej kryjówki. Na zewnątrz tego nie pociągniesz. Trzymaj się.
Barlow, nie wiem, czy mnie słyszysz, ale jeśli chcesz przeżyć, musisz się ogrzać. Rozpal ogień.
Nadal szukamy Amerykańców! Zachowajcie czujność! Psia mać!
Я потерял его! Кто-нибудь его видел?
Эй, сюда! Я потерял этот кусок дерьма! Вон он! Вижу противника! Куда же этот ублюдок подевался? Был же здесь! Боец ранен!
Ej, ej, brawo dwa, tu piekielny jeździec. Słuchaj, mam u siebie resztę twojego oddziału. Wydostaniemy się stamtąd. E, tylko na razie nie wiem jak. Strzelajcie, chłopaki, i tak trzymać, nie przestawajcie. No to do zobaczyska. Brawo dwa, tu piekielny jeździec. W wiosce roi się od granatników. Spróbujcie dostać się na dach. Stamtąd was zabiorę, tylko szybko. Bo nie wiem, jak długo tu wytrzymam.
Witaj z powrotem, synu marnotrawny! Trzymać się!
To, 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 to jest broń skalarna.
Cudeńko, prawda?
To, to niemożliwe.
Nigdy nie słyszałeś o operacji Aurora?
Słyszałem, ale nawet jeśli udałoby się wytworzyć pole skalarne...
To w troposferze rozpętałaby się potężna burza magnetyczna.
Zaraz, zaraz, zaraz. A po polsku?
Broń skalarna emituje niezwykle silne impulsy elektromagnetyczne.
No i?
No i odpalają ją w odpowiednim miejscu, wysiada sieć energetyczna w Stanach, nasz wspaniały kraj popada w anarchię, co skłania Rosjan do złożenia nam wizyty. Koniec, kropka. Więc lepiej znajdźmy tego gościa. To Arkady Kirylenko.
Cholera.
Ten koleś, co go wtedy nie odstrzeliłeś?
Jest związany z tym projektem?
Kirylenko jest tym projektem, więc albo wyruszamy, albo on zniknie.
Muszę omówić to z Braidwoodem.
Nie, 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 nie. Zamiast nas pośle paru przygłupów z sił specjalnych z jakimiś pedalskimi kardiomonitorami przy spluwach.
Sierżancie?
Psiakrę, mam czterdzieści cztery lata, troje nieślubnych bachorów na głowie i karierę, która zmierza donikąd. To miała być moja ostatnia misja do kurwy nędzy. Po prostu już nie mogę. Nie dam rady.
A kto uratuje Stany?
A później co?
Jajco!
Znaczy wchodzisz w to.
To, że Kirylenko żyje, to moja wina.
Sweets?
Niech pomyślę. Tak.
Haggard?
Kurde. Ustatkować się jeszcze nie zamierzam. Więc odpowiedź jest całkiem prosta. Wchodzę w to.
Dobra, robimy tak. Jedyny sposób, żeby dorwać Kirylenkę, to podłączyć się do operujących w rejonie amerykańskich oddziałów pancernych.